Drużyna KTS ENEA Siarka Tarnobrzeg odebrała medale i puchar za wywalczenie 29. drużynowego Mistrzostwa Polski. Uroczystość odbyła się w hotelu Ewa w Tarnobrzegu i była podsumowaniem minionego sezonu. Na spotkaniu poza delegacją drużyny zjawili się sponsorzy, partnerzy oraz przyjaciele klubu. Jak wyglądają plany na nadchodzące miesiące? Sezon, co prawda, z powodu zagrożenia koronawirusem został przerwany, ale KTS ENEA Siarka Tarnobrzeg nie pozostawił rywalom złudzeń i jak w poprzednich latach na krajowym podwórku sięgnął po kolejne Mistrzostwo Polski. Polski Związek Tenisa Stołowego postanowił zakończyć rozgrywki, uznając dotychczasowe wyniki jako ostateczne.
Tutaj tworzy się historia 29 lat, nieprzerwanie numer 1 w Polsce. Podziwiam Zbyszka jako menadżera, organizatora, trenera, jak udaje mu się połączyć i zebrać dobrych ludzi wokół siebie, którzy podzielają jego ambicje, aspiracje i pasje. Myślę, że jeszcze raz powinienem podziękować władzom miasta Tarnobrzega, sponsorom ENEA, Siarka Tarnobrzeg, bardzo panom prezesom jeszcze raz dziękuję za to, że wspieracie tenis stołowy w Polsce, który, no mam nadzieję, że niebawem wróci na należne mu miejsce.
Nie graliśmy w składzie maksymalnym. Konkurencji szykowaliśmy prezent w postaci, w cudzysłowie, maksymalnego składu na play-off, tak żeby było jasne, gdzie, w jakim mieście jest najlepsza nasza drużyna. My mamy rzeczywiście swoją pasję jako drużyna tenisa stołowego, jako grupa osób, która tworzy tą inicjatywę, wykonuje tą inicjatywę, którą staramy się jak najlepiej realizować. Natomiast bez Państwa pomocy, wsparcia ekonomicznego, moralnego, bez Państwa przyjaźni, to wszystko nie byłoby możliwe.
Spotkanie było okazją, by klub podziękował i docenił partnerów i sponsorów. W ich ręce trafiły symboliczne podziękowania i drobne podarunki. Członkowie klubu, trenerzy, działacze i zawodniczki odebrali natomiast medale za Mistrzostwo Polski, a okazały puchar trafił w ręce trenera Zbigniewa Nęcka. Kolejny sezon w rozgrywkach europejskich ma się rozpocząć w październiku, a w Lidze Polskiej start zaplanowano na przełom września i października.
Taka wspaniała chwila, że po raz 29 jesteście mistrzami Polski, ale też macie sukcesy na arenie europejskiej. W województwie jesteśmy dumni, że ten klub jest z województwa podkarpackiego i bardzo się cieszymy waszymi sukcesami.
I bardzo dziękujemy wszystkim działaczom i wszystkim sponsorom, którzy sprzyjają rozwojowi sportowemu.
Jak przełożyć ten 29-krotny sukces, jak to w biznesie można wykorzystać? Bo te luki pokoleniowe, z którymi pewnie pan się spotykał wiele razy, bo to przecież 30 lat żaden z zawodników nie gra, nas dotyczą te same problemy. Jak czynić? U nas pan ma gorzej, bo u nas trzeba się nauczyć, później tylko wysiłek i praca, a u pana musi być jeszcze talent, którego trzeba obrodzić. Zdecydowanie trudniej. I myślę, że tutaj byśmy mieli tak wspólne warsztaty zrobili, pewnie byłby to jakiś dobry kolaż dobrych myśli, dobrych doświadczeń do wykorzystania. Jeszcze raz gratuluję wszystkim.
Rozgrywki Ligi Mistrzyń zostały zakończone na etapie półfinału, co na dobrą sprawę powoduje, że KTS ENEA Siarka Tarnobrzeg drugi rok z rzędu może się poszczycić mianem najlepszej drużyny w Europie. Odzwierciedla to ranking, bo ekipa z Podkarpacia jest tu liderem i może spokojnie oczekiwać na kolejny sezon.
Jest taka stara zasada w sporcie, że zwycięskiej drużyny się nie zmienia. Ja powiem tak, ja jestem bardzo zbudowany postawą swoich zawodniczek, które tak pięknie walczą o sukcesy dla Tarnobrzega, Podkarpacia, dla Polski. I bardzo chciałbym z tymi zawodniczkami kontynuować tą naszą wspólną sportową przygodę. Oczywiście, że pewne sprawy są jeszcze w trakcie, bo przykładowo do początku września mamy czas, deadline na zgłoszenie składu do rozgrywek Ligi Mistrzyń i do końca lipca termin zgłoszenia do rozgrywek polskich. Powiem tak, że to jest trochę takie chwalenie się sukcesem, ale sukcesem należy się dzielić, prawda? Mamy tą dobrą markę w Europie i proszę mi wierzyć, że mam bardzo dużo maili od różnych zawodniczek z Europy i z Polski, które chcą u nas grać w klubie. Także też musimy spokojnie przemyśleć, jaka jest sytuacja sportowa, ekonomiczna, uwzględnić te czynniki pandemii, prawda? Musimy się dowiedzieć, ile drużyn w Ekstraklasie wystąpi, bo są pewne dyskusje o ilości drużyn na następny sezon i dopiero mając tą wiedzę będziemy podejmowali wiążące decyzje.
Planów jest wiele. Ośrodek szkolenia tenisa stołowego nad Jeziorem Tarnobrzeskim, utworzenie klasy o profilu tenisa stołowego, zaktywizowanie Centrum Tenisa Stołowego w hali Mosir, bezpośrednie transmisje z meczów ligowych oraz zorganizowanie meczu reprezentacji Polski w Tarnobrzegu. Jak widać, liczą się nie tylko sukcesy. Promowanie dyscypliny i tworzenie projektów społecznych jest tu mocno eksponowane.
Życzę Wam, żebyście za każdym razem, w każdym roku pokazywali swoją siłę, to, że jesteśmy razem, bo myślę, że mogę tak powiedzieć, że jesteśmy razem i że będziemy razem. Że będziemy wspierać drużynę, a drużyna będzie wspierać nasze miasto. W końcu Przepraszam za wyrażenie, jesteście najlepszym towarem eksportowym naszego miasta. To, co Państwo osiągnęliście, to jest także prezent dla mieszkańców, prezent dla Tarnobrzeżan. Jesteście pierwszą drużyną w Tarnobrzegu, która przywiozła Puchar Europy.
29 złotych medali zobowiązuje. Pragniemy bardzo serdecznie pogratulować, ale również chcemy podziękować za godne, profesjonalne reprezentowanie spółki nie tylko na arenie krajowej, ale również międzynarodowej. Państwo nie tylko reprezentujecie zakłady chemiczne, grupę Siarkopol, ale godnie reprezentujecie Tarnobrzeg, jak również i Polskę, bo tutaj te sukcesy odbijają się szerokim echem.